No i witam Was. Sobota, więc czas odpalić sprzęta i jechać w świat, zobaczyć, co się dzieje. Dzisiaj na zaproszenie Michała z Motoformy jedziemy zobaczyć przed rozpoczęciem sezonu nowe ustawienia toru, nowy plac. No więc będziemy dzisiaj testować, jak się jeździ. Po drodze jeszcze zbieram Anię i Rafała i jedziemy do Michała na plac, do Motoformy. Do zobaczenia na miejscu.
Ciepło się zrobiło, jak widzicie, nawet furmanki wyjechały na miasto, no to rzadki widok w mieście zobaczyć konia. Także dzieci to już chyba teraz w zoo tylko konie oglądają. No a my jedziemy. I jestem na stacji paliw, bo tutaj umówiłem się z Anią i z Rafałem. Lekki niedoczas, ale są, czekają na mnie, za co im dziękuję. No i jedziemy razem do Michała na plac. No i znowu o pogodzie, ale jak tu nie powiedzieć, jak taka fajna pogoda się dzisiaj zrobiła. Dzisiaj sobota, dużo zlotów w całej Polsce się odbywa. No ja się zdecydowałem jednak odwiedzić plac Motoformy, jak to na początku sezonu. Wiadomo, że trzeba się rozjeździć, a tutaj na zaproszenie Michała mogę potestować. O, kolega się chyba zgubił na skrzyżowaniu, także omijamy i jedziemy poćwiczyć. Ziomeczki spotykamy, dużo motocyklistów, fajnie, no to zawsze dobrze nastraja, jak można podnieść lewą w górę, kogoś pozdrowić, spotkać, minąć się. To jest zawsze sympatyczne i to bardzo lubię. Jednak wszyscy jesteśmy motocyklistami, no i warto takie serdeczności, nawet przez to podniesienie lewej w górę, wymieniać ze sobą. A przed nami nauka jazdy na motocyklu. No przypominam sobie te czasy, jak ja też jeździłem. Fajnie, że tutaj instruktor również motocyklista, wprawdzie na skuterze, ale jedzie również z kursantem, to jest zawsze miłe. I wjeżdżamy na zamknięty plac, na którym Motoforma organizuje szkolenia. Dzisiaj tak luźniej na zaproszenie Michała przed rozpoczęciem sezonu pozwolił nam trochę pojeździć, poćwiczyć, żeby rozjeździć się przed sezonem. Bardzo mu za to dziękujemy. No i zapraszamy do Michała na szkolenia do Motoformy. Naprawdę po takim szkoleniu powiem wam, że moja jazda zupełnie inaczej wygląda.
No, wsiadam, robię pierwsze zakręty na początku sezonu, taki, jak to mówią, drewniany, ale fajnie, że tutaj Michał dał szansę trochę się rozjeździć, więc pojeżdżę. No i myślę, że to na początek sezonu zawsze przyniesie jakieś korzyści.
Wyjeżdżam już z placu Motoformy. Dziękuję Michałowi i Marcinowi za to, że pozwolili mi dzisiaj pojeździć na placu, który już jest szykowany do tegorocznego sezonu szkoleń. Fajnie trochę pojeździć, uświadomić sobie, ile jeszcze brakuje, jak trzeba się wjeździć w sezon. Wiadomo, że po zimie te ruchy jeszcze nie są takie płynne, że ta pamięć mięśniowa musi się trochę odświeżyć, trzeba wyczuć motocykl. No i fajnie, że dzisiaj mogłem trochę sobie pojeździć pod fachowym okiem, parę wskazówek też dostałem do pracy. Także moi drodzy, rozpoczynamy sezon nie tylko na drodze, ale również na placu, gdzie można poćwiczyć. Wszystkim polecam takie szkolenia, zwłaszcza na początku sezonu. A ja Was zapraszam na kanał, śledźcie, co dzieje się na Kręci się vlog Tomka. Pozdrowienia, lewa w górę. No i moi drodzy, sezon w pełni, także lewa w górę i jeździmy.